Znajdujemy się w studiu Weszło FM, gdzie na co dzień odbywają się różne audycje radiowe, natomiast dziś ja zamierzam opowiedzieć Wam o tym, jak wygląda okienko transferowe na profesjonalnej scenie League of Legends. Zacznijmy od tego, jak wygląda to na świecie, ponieważ tam sprawa jest zupełnie prosta. Tam w momencie, w którym kończy się split, pomiędzy wiosną a latem dokonuje się pierwszych transferów, bo już wtedy mniej więcej drużyny wiedzą, o jaki cel chcą grać, czy chcą pojechać na Mistrzostwa Świata i takie zmiany są po prostu wymagane. Następnie po zakończeniu sezonu, po zakończeniu letniego splitu, kiedy rozpoczynają się Mistrzostwa Świata, kiedy kończą się Mistrzostwa Świata, wtedy drużyny dopiero zaczynają nowych zawodników szukać z pomysłem na kolejny sezon. W Polsce sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ tam czekamy, aż zakończy się sezon Ultraligi. Najpierw zakończył się pierwszy, później drugi, jeżeli myślimy o tym roku, i wtedy dopiero drużyny szukają nowych graczy. Jak gracz ma ogłosić to, że poszukuje drużyny? Przede wszystkim Twitter. To jest chyba główne narzędzie w tym momencie komunikacyjne, dlatego też tam właśnie zawodnicy ogłaszają swoje poszukiwania. Jednym z polskich graczy, którzy ogłosili ostatnio, że poszukują nowego zespołu, jest Sebastian Sebek Smejkal. Midlanera możecie kojarzyć m.in. z Team Kinguin czy Illuminar Gaming, jednak ostatnio grał we Włoszech w Samsung Morning Stars. Razem z tym zespołem sięgnął po mistrzostwo ESL Vodafone Championship, a w samym finale zaprezentował się naprawdę nieźle. Wydaje się, że Sebex nie powinien mieć problemów z tym, żeby znaleźć sobie nowy zespół. Wydaje się także, że Sebex jest graczem, który mógłby zagrać w którejś z akademii drużyny LEC, jednak tak naprawdę jedyną zainteresowaną mogłoby być Rogue Esports Club, które przecież będzie wymagało 3/5 składu z Polski. Kolejnym zawodnikiem, którym warto się zainteresować, jest na pewno Paweł Czekolad Szczepanik. Ostatnio reprezentował barwy Mad Lions, jednak po połączeniu tej drużyny ze Splyce Vipers, no niestety Czekolad nie miał zbyt dużo szans na to, żeby prezentować się w pierwszym składzie. Choć Czekolad jest na pewno utalentowanym midlanerem, to i na pewno nie może też narzekać na brak ofert. Oczywiście wiemy, że prezentował się także na polskiej scenie, chociażby Polish Open, które udało mu się razem z Pride wygrać. Wcześniej także pokazała się gdzieś w polskiej lidze sportowej, jednak teraz wydaje się, że Czekolad ma o wiele większe chęci na to, żeby podbić międzynarodowy rynek. Dlatego też możemy spodziewać się, że Czekolad albo zostanie w Hiszpanii, tam poszuka sobie miejsca, albo postanowi wrócić do Polski i podbić Ultraligę. Zdarza się również tak, że cały skład otrzymuje wolną rękę w kwestii poszukiwania nowego kontraktu. Tak też jest w przypadku Pirate Sports, czyli Kackosa, Wyska, Niku, Dambaj oraz Blue 45. Wydaje się jednak, że nie będą oni jednak szukać nowych drużyn, gdyż czwarte miejsce podczas ostatniego sezonu Ultraligi jest tak naprawdę wystarczająco zarówno dla nich, jak i włodarzy. Oczywiście mogą też osiągnąć o wiele lepszy wynik, jednak musieliby w tym składzie pozostać na stałe. Także i Devil's One pozwoliło zawodnikom na eksplorowanie ofert. Znamy filozofię tej organizacji, wcale nie dziwi nas, że po zakończonym sezonie gracze mają możliwość znalezienia dla siebie miejsca w jeszcze lepszych zespołach. Jedynym zastrzeżeniem jest to, że diabły mogą być testowane jedynie w zagranicznych formacjach. Jest to ciekawe podejście, które pozwoli zawodnikom na dalszy rozwój bez wzmacniania swoich rywali.
Oczywiście trudno jest zaprzeczyć temu, że pojawi się zainteresowanie ze strony różnych organizacji, gdyż gracze Devils One prezentowali się naprawdę dobrze przez ostatnie miesiące i tak naprawdę jest to dla nich idealny moment, żeby spróbować czegoś nowego. Kontrakty zakończyły się także zawodnikom Actiny Pact. Chociaż Zamulek, Varion oraz Oran już ogłosili za pośrednictwem swojego Twittera, że poszukują nowego domu dla siebie, tak Makuk oraz Melonik jeszcze tego nie zrobili. Wydaje się jednak, że gracze ci mogą mieć problem z tym, żeby znaleźć się w kolejnym sezonie Ultraligi. Oczywiście, jeżeli pojawi się jakaś nowa organizacja, która zdecyduje się wykupić któryś ze slotów, no to być może zobaczymy ich po raz kolejny w najważniejszych polskich rozgrywkach. Wydaje się, że za granicą będzie im bardzo trudno znaleźć drużynę, chociaż tego tak naprawdę nigdy nie wiadomo. Nie zapominajmy także o Bulecie, Warshim, Syrpim czy Ravenie, którzy ogłosili, że poszukują nowej drużyny. Są także takie sytuacje, w których wiemy, że konkretny gracz podpisze nową umowę ze swoją obecną organizacją. Tak może być w przypadku Rybsona z Illuminar Gaming, który niedługo powinien otrzymać nowy kontrakt. Są także takie sytuacje, w których nie wiemy, co dzieje się z konkretnymi zawodnikami. Tak jest chociażby z graczami z Diablo Chairs, którzy nie tak dawno przegrali w kwalifikacjach do Ultraligi, a dziś tak naprawdę jeszcze nie poszukują nowego zespołu. Gdzie wy widzicie tych zawodników? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.